Chciałbym przy okazji otwarcia wystawy, którą mamy przed kościołem, przypomnieć kilka piosenek, które, które śpiewam, które dotyczą albo samego prezydenta Kaczyńskiego, albo katastrofy smoleńskiej i są takim moim osobistym hołdem i wspomnieniem, którym chciałem się z Państwem podzielić. Gdy potężnieje moc głupoty, kiedy spadają samoloty, z ponad wulkanu płynie chmura, w dnie oceanu rośnie dziura, gdy niszczy się od dekad paru rodzinę, małżeństwo, naród, płeć z płcią się miesza, góra z dołem, życie jest żartem, władza szołem. W czasie co wielkim zamieszaniem na usta ciśnie się pytanie, czy już apokalipsę mamy, czy przerwę w dziejach na reklamy. I kto ma joystick tego świata w ręku? Pan Bóg, czy raczej szatan? Podczas licznie odbywanych ostatnio w Polsce demonstracji, demonstracji, które są z jednej strony żądaniem oddania nam głosu, czyli w obronie telewizji Trwam, Radia Maryja i innych mediów, oraz przy okazji demonstracji, które organizujemy w obronie prawdy, choćby w obronie prawdy o katastrofie smoleńskiej. Bardzo często krzyczymy: tu jest Polska. I ta Polska jest tu, gdzie jesteśmy. A pytanie, co jest tam po drugiej stronie, pozostaje otwarte. I piosenka z dedykacją dla tych, którzy są tam po drugiej stronie. Jeśli Polska, to w rechocie i w rozpuście. Jeśli Polak, to bez przaśnych polskich cech. Jeśli wiara, to wyłącznie w dobrym guście, stonowana bez alergii na grzech. Jeśli flaga, no to choćby w ekskrementach. Dobry dowcip więcej wart od jakichś flag. Jeśli prawda, to złożona i pokrętna. Jeśli pamięć, najrozsądniej, gdy jej brak.
Jeśli naród, no to tłumy abonentów, co z ekranu całe życia czerpią sens. Jeśli honor, to gejowskiej dumy święto, na paradzie pośród wzdrygi strojnych mięs. Jeśli orzeł orła warto by ujarzmić, w szponach przemoc, a w koronie buta tkwi. Bohaterzy ci szaleńcy nie są ważni, ciszej nad tym, co usnęło, niechaj śpi. Krzyż połamać, no bo rani niczym sztylet. Jakiś zsyła nam paraliż, jakiś tur, a tu przecież do zrobienia jeszcze tyle. Nikczemności i bezeceństw cały wór. Piosenka z dedykacją dla tych, którzy przyczynili się do usunięcia Krzyża Pamięci z krakowskiego przedmieścia z Warszawy. Krzyż był niesubordynowany, przystanął w miejscu, niefortunnym zakłócał komfort, burzył plany, myśli kierował tam, gdzie trumny. Krzyż nie był wielki, lecz przeszkadzał, jakby sumienia wręcz uciskał, sprawiał, że gorzka była władza i nie pozwalał na igrzyska. Nikt nie chciał tu krzyżowych stacji, lecz krzyż opętał w jednej chwili i się dopuścił prowokacji, że opętani się modlili. Aż się doigrał, nielegalny, zdjęli go zręcznie w kilku susach. Barabasz bardziej jest medialny. Czy ktoś chce po stronie być Chrystusa?
Wypłowieją litery czarne oraz te krwawe i odpłyną obłoki gnane wichrem jak flaga. Przez setki wycieczki będą dreptać na Wawel nieświadome minionych, zmasowanych ujadań. Otrze łzy Poznań, Rzeszów, Szczecin, Wrocław i Gdynia, podsumuje ofiary historyczny rewident, zaznaczając, że kiedyś do zabitych z Katynia z delegacją dołączył jeden polski prezydent. Czas pogodzi jak grabarz namiętności ostudzi, do niebytu strącając chwalce tak jak krytyka. Zapomnijmy konflikty, zapomnijmy i ludzi, niezależnie po których stali stronach barykad. Lecz zostanie jak duchy, które śpią w sarkofagach od swej śmierci spotkanej nad Elsterą potwarną wiara, że nieśmiertelny honor jest i odwaga, że są nie do zabicia Polska i Solidarność. Choć o małym rycerzu dumka pękła jak hejnał, będzie dalej historii toczył kamień się młyński, a w kronikach, wspomnieniach, pamiętnikach, legendach sen o Polsce odważnej będzie snem o Kaczyńskim. Z nieludzkiej ziemi, tam gdzie grób pod nowym grobem się ugina, gdzie złomu kłąb i zbrodni smród, idzie dwa lata jak dziewczyna, idzie półnaga, całkiem bosa przez drogi nienawistne. Koronę z cierni ma we włosach dziewięćdziesięciu sześciu istnień. Bez trwogi wciąż wytrwale prze, mimo że tył jej ubliża, szydzą w niej w noce oraz dnie zawzięte hordy wrogów krzyża. Zagłuszają medialny gwar, nie o, nie pokazują Jej dzienniki, czasem odbitą ujrzysz twarz w chusteczce świętej Weroniki. Lecz gdy upada milion rąk, unosi ją nad zapomnienie silniejszą każdą polską łzą i każdym polskim serca drgnieniem. Nie daje się zadeptać wrogom, że wygra, wie od dawna, więc idzie tak krzyżową drogą, ostatnia polska święta prawda. Cień samolotu jak znak krzyża na niebie, które zmroził ból, nieczułość obcych zimnych pól i śmiech szydercy, co ubliża, i osaczeni ludzie my wśród śmiecia, błota i hołoty szukamy wyjścia z lepkiej mgły, szukamy siebie i wspólnoty. Demony między nami siedzą, czas śnieg przekreśla krwawą linią. Przebacz im, Boże, chociaż wiedzą, wiedzą, co czynią. Bólu ukoić nie jest w stanie ni czas, ni gniew. Co się nie wstudzi, zostaje wiara w zmartwychwstanie Polski i ludzi. Zostaje wiara w zmartwychwstanie Polski i ludzi. Zostaje wiara w zmartwychwstanie Polski i ludzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie panu Pawłowi Piekarczykowi. Dziękuję wam wszystkim również za przybycie. A teraz, moi drodzy, zapraszam tutaj na czele z panem senatorem, z panią Marią i z panem wójtem. Pójdziemy na, do obejrzenia wystawy pod tytułem Warto być Polakiem i też obejrzymy ją też dlatego, aby ten fałsz, który miał miejsce jeszcze za życia pana Lecha Kaczyńskiego, aby ten fałsz przemienić, odwrócić, aby prawda była prawdą, że był to zacny człowiek, który był naprawdę Polakiem, czego my możemy dzisiaj również od niego wszyscy się uczyć. Dziękuję, szczęść Boże.